Od razu lepiej. Teraz przynajmniej wyglądam jak człowiek.
Vernon Roche! Dla Temerii zrobię naprawdę wszystko. Nawet zrobię komuś gałę. Nie no, żartowałem. Geralt, musimy się stąd wydostać. I to jak najprędzej. Za północ! Za Temerię!
Vernon Roche, od 23 lat największy generał wojsk specjalnych.
Iorweth, zwykły chuj jebany, pierdolony w dupeczkę kutafon.
Wiesz, co mi się wydaje, że ty chyba powinieneś zginąć.
A ja uważam, że ty jesteś szmatą. Geralt, zabij go Aardem! Szybko, złap go w Yrden! Złap go w Yrden! <laughs> Kurwa, to się właśnie...
Lordzie Vader, wszystko idzie zgodnie z planem. Staniesz się potężnym Sithem. Odtąd będziesz znany jako Rąb. Zabij wszystkie drzewa, nie okazuj litości. Tylko w ten sposób zdobędziesz władzę.